Cześć, dzień dobry, tu Ania Cała z Miejskiej Biblioteki Publicznej w Skawinie. W marcu trwa akcja ogólnopolskiego czytania Jeżycjady, kultowej serii Małgorzaty Musierowicz. Nasza biblioteka też włączyła się do tej akcji. Poprosiliśmy fanki serii, żeby przeczytały dla nas fragmenty ze swoich ulubionych książek. Codziennie przez pięć dni będziemy publikować te fragmenty, a Was zapraszamy do czytelniczej zabawy. Będziecie mogli sprawdzić, ile pamiętacie z Jeżycjady. Zabawa będzie polegała na tym, żeby odgadnąć, z jakiej książki pochodzi dany fragment i kto występuje w danej scence. Jeżycjada ma dużo fanek, dzięki temu y, mamy fajne nagrania i serdecznie dziękuję wszystkim osobom, które zdecydowały się wziąć udział. A dzisiaj pierwszy odcinek, w którym wystąpi, uwaga, pan. Chciałyśmy się dowiedzieć, czy mężczyzna również może stać się fanem Jeżycjady. Ocencie sami. Zapraszam Was serdecznie.
Dzień dobry Państwu, nazywam się Andrzej Cała. Zostałem poproszony o przeczytanie fragmentu książki Małgorzaty Musierowicz w ramach konkursu. Książki tej nie czytałem, ale z fragmentem zapoznałem się wcześniej i uważam, że jest szalenie pouczający. Panowie mogą dowiedzieć się, że dusza kobieca w stanie zakochania potrafi odnaleźć piękno nawet w asfaltowej nawierzchni wiaduktu. Panie za to mogą poznać tajniki mężczyzn i ten moment, w którym mężczyzna niekiedy potrafi zmięknąć niezauważalnie. Czytam. Och, o, na Jowisza, ojej, co się dzieje? Policja, machają do mnie. No tak, no ładne rzeczy. Oni tam zawsze się czają, pod wiaduktem. Chyba troszeczkę za szybko jechałam, to koniec. Dobra, spokojnie, ja już jadę do ciebie. Lepiej się do mnie nie przyznawaj, będę miała okropne kłopoty. Dlaczego? Bo ja nie mam prawa jazdy. Zapomniałaś zabrać? Nie, w ogóle nie mam. Oblałam pięć razy egzamin. Co oni mi zrobią? Czy będę aresztowana? Och. Halo? Jesteś tam? Tak, tylko panowie właśnie otworzyli drzwiczki i... Dokumenty poproszę. Tak, już. Włączyła telefon i z westchnieniem rezygnacji wysiadła z furgonetki na piękny asfalt wiaduktu. Blady policjant z czarnym wąsem spojrzał na nią z góry, wyrażając dezaprobatę nawet mruganiem. Proszę pana, ja nie mam dokumentów, powiedziała oględnie. Dlaczego? Chciał wiedzieć policjant. Czapka sterczała mu na głowie jak rondel. Bo się spieszyłam w ważnej sprawie osobistej i wybiegłam bez torebki. Oj, oj, tak ładna pani i wychodzi bez torebki, rzekł z naganą, rzekł z naganą policjant. Drugi, młodszy blondynek, usiany pryszczami, nadszedł podstępnie od tyłu i stanąwszy przed, cmoknął z przykrości.
A to? Co takiego? Spytał w następnej chwili, wystawiając przed siebie palec wskazujący. Palec? Niepewnie rzekła. To, to, potrząsnął palcem policjant, to tutaj. A, to, przejrzała, to jest torebka. Jak mogła tak się idiotycznie wkopać? Torebka zwisała na pasku z jej ramienia. Torebka? Ironicznie spytał brunet i wydał pulchne usta. A ktoś mówił, że wybiegł z domu bez torebki. Kto mówił? Spytała Natalia, grając na zwłokę, lecz moment konfrontacji nadciągał szybko i nieuchronnie. Poproszę dokumenty, karta rejestracyjna wozu, prawo jazdy. Nie mam, odrzekła desperacko, zakładając ręce w tył. Czego pani nie ma? Niczego. Zapadła ciężka cisza, w której tym wyraźniej dał się słyszeć ryk silnika. Zza wzgórza wyskoczył granatowy Opel, z Opla wyskoczył i szybko zbliżał się do miejsca przestępstwa. Chwileczkę, przemówił starszy policjant. Do kogo należy ten pojazd? Do... posłusznie zaraportowała. Nazwisko? To uczciwy człowiek. On nie wiedział, że ja biorę jego samochód. Wzięła pani samochód bez zezwolenia właściciela. Pani wie, jak to się nazywa? Spytał surowo blondynek. Prawo jazdy ma pani od kiedy? Chciał wiedzieć brunet. Ja nie mam go wcale. Jak to? Oblałam egzamin z manewrów. O Jezu najsłodszy. I pani tak sobie jeździ bez prawa jazdy cudzym samochodem sto dwadzieścia na godzinę? Na wiadukcie? Nie rozumiem, dlaczego na wiadukcie nie wolno jeździć sto dwadzieścia na godzinę, a gdzie indziej można? Trzymaj mnie, krzyknął młodszy policjant. Dlatego, proszę pani, że na wiadukcie obowiązuje ograniczenie szybkości do pięćdziesięciu. A skąd ja miałam to wiedzieć? Zdziwiła się. Bo był znak. Ale ja nie zauważyłam znaku, bo się bardzo spieszyłam. Słyszysz? Jęknął blondynek. Spieszyła się. Rozpromieniony i zaoferowany stał już za jego plecami. Spieszyła się, ironizował rozeźlony brunet. A możemy wiedzieć, dokąd tak się spieszyła? Na pociąg? A może na porodówkę? Goniłam kogoś, powiedziała bojowo. Goniłam kogoś, przedrzeźniał ją przedstawiciel władzy. A po co? Po co, pytam się. Chciałam mu powiedzieć coś ważnego, zanim wyjedzie. A co też to było takiego ważnego, żeby aż, aż przepisy łamać? Niezauważalnie zmiękł reprezentant prawa i porządku. Chciałam mu powiedzieć, odrzekła drżąc z emocji, że go kocham. Spojrzała na twarz i na widok jego reakcji poczuła łzy w oczach. I że byłam taka głupia, nic nie rozumiałam. Był taki skromny, cichy i nie chciał się narzucać, tylko czekał, aż dorosnę. Więc chciałam mu powiedzieć, że dorosłam. Trochę późno, ale już na pewno. No, kochana, z tego będzie kolegium, rzekł z zawodową satysfakcją starszy policjant, gryzmoląc w notesie. Praktycznie jest pani bez szans. Ukażą panią przykładnie. Wątpię, czy pani będzie kiedykolwiek w stanie otrzymać prawo jazdy. Pani pozwoli z nami, władczo rzekł blondynek.
Wyminął go, podszedł do i wziął ją za rękę. Chwileczkę, panie władzo, powiedział. Ta pani jest ze mną. Ja jestem z tym panem, zaświadczyła płacząc. Tak, rzekł. Już na zawsze.